Cześć, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Aron BlooTV, a wy oglądacie pierwszy odcinek z mojej takiej mini podserii LEGO Marvel Avengers DLC. Kurczę, przepraszam was bardzo. Miałem tutaj jest... Aj, czekajcie. Dobra, musiałem sobie poprawić mikrofon. Czekajcie, trochę go odsunę. Dobra, mam nadzieję, że teraz dobrze mnie słyszycie. I w dzisiejszym odcinku pokażę wam pakiet, to się nazywa chyba Avengers Adventurer, znaczy taki pakiet, nie wiem, pakiet taki odkrywców, mścicieli czy coś takiego, nie wiem dokładnie, będziecie mieli w tytule pełną nazwę. I pierwszą postacią jest taki kosmiczny Iron Man, czyli Space Iron Man. To jest taki mini pakiet, tylko dwie postacie
Students are reminded that photostatic mail are not to be used for pranking purposes. Cafeteria staff are being
i możecie dostać ten pakiet tylko jeżeli kupujecie edycję Deluxe Avengers lub kupiliście jako pre-order grę i dostaliście wtedy to jako w ramach takiego bonusu, ale możecie też dostać ten pakiet tak jak ja, kupując przepustkę sezonową, co polecam bardzo, bo przepustka sezonowa kosztuje tylko 42 zł, a będziecie mieli dostęp do wszystkich pakietów DLC, jakie wyjdą bez wyjątku. Więc naprawdę polecam wam coś takiego. Ajdź, tutaj nie wiedziałem, że tutaj trzeba to rozwalać. Na razie to zostawmy, bo w tej podserii nie chcę zbierać żadnych złotych klocków. Więc tak jak widzicie, normalnie może nasza postać latać, jak zresztą każdy Iron Man. Jeżeli klikniemy kółko, to ma takie rakiety po prostu, które rozwalają srebrne klocki.
Reminded not to take off their shoes while incredibly.
Może też normalnie strzelać pociskami. No i oczywiście ma też laser, który z jego piersi mu wylatuje. W sensie z torsu. Też nie wiem, ile mam, wiecie, pokazywać każdą tą postać. Będę sobie też nim jeszcze grał normalnie w zwiedzaniu. Okej. No to okej, dobra, jeszcze jest druga postać, czyli Iron Man Nurek.
I od razu wam mówię, że te dwie postacie, czyli Iron Man Nurek i kosmiczny Iron Man, to są dokładnie te same postacie, co macie w zestawach LEGO. Kosmiczny Iron Man macie w zestawie ten statek kosmiczny Avenger, tam jest też Kapitan Marvel i tak dalej. A Nurek ten Iron Man macie w zestawie...
Propeller cannot be used in lieu of a paper shredder.
Ten Nurek Iron Man macie w zestawie z... Czekajcie, macie w zestawie z... No z tą Red Skullem. Jest taka łódź jakby podwodna, coś takiego. On też normalnie umie latać. Też ma rakiety. Też może strzelać. Tylko on ma czerwone pociski, a nie niebieskie. I strzela z nimi z rąk, w przeciwieństwie do tego wcześniejszego Ironmana. I też ma laser, który też jest czerwony. Te animacje naprawdę są świetne. I czekajcie, Iron Skull i Atlas, to właśnie nie jestem pewien, czy oni są też w tym pakiecie. Poczekajcie chwileczkę, zrobię cięcie. Dobra, jestem z powrotem. Okazuje się, że ja to źle że jeszcze w tym pakiecie jest Iron Skull, czyli żelazna czaszka i Atlas. Bo ja po prostu źle spojrzałem, czyli mamy cztery figurki w tym pakiecie. I on też się trochę różni od tej żelaznej czaszki takiej z zestawu czołg Hydry. A czekajcie.
The marketing department would like to remind you that they put in as much effort as in communication.
Ale to jest dziwne, bo on umie latać normalnie. Strzelać. Pewnie też może hakować te terminale Hydry. Nie no, nieźle, no bo wiecie, sam taki oryginalny Red Skull, a nie, bo to jest Iron Skull. To chyba jest jeszcze kto inny, bo Red Skull, czyli czerwona czacha, to jest... O, widzicie, właśnie w tym zestawie macie kosmicznego tego Ironmana, tak właśnie ten wygląda, ten statek. Ale nie będę do niego na razie wchodził. No i mamy jeszcze Atlasa w tym zestawie. Atlas.
I on nie umie latać. O kurczę, ale to fajnie wygląda, taka musztra cała. Oni robią pompki. A Atlas, no właśnie, Atlas może tylko chodzić, biegać, ale może się też powiększać na przykład. Właśnie o w ten sposób. No to okej. To... A czekajcie, a nieźle. Jak przytrzymamy trójkąt, to Atlas się może zmienić w takiego giganta wielkiego. Mega. Świetnie, naprawdę, fajna rzecz.
The only thing worse than this is the thought that I'll have to clean up after.
No to okej, to by było na tyle. Jeżeli odcinek się wam podoba, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę. Subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie i jeżeli macie jakieś jeszcze pytania a propos DLC, piszcie mi w komentarzach. Cześć!